Słuchajcie, chciałem Wam pokazać dwa samochody, które oglądałem przedzakupowo dla mojego klienta. Pan pracuje za granicą, znalazł sobie, że tak powiem, na ogłoszeniu w pierwszej kolejności Passata, później Mondeo, pokażę Wam później też właśnie Mondeo. No i właśnie zdalnie zlecił mi oglądanie w jego imieniu mm, tych samochodów. Nie będę Wam pokazywał całych samochodów, skupię się na usterkach, też nie chcę nikomu utrudnić sprzedawania, nie będzie imion, nie będzie miejscowości. Nie chcę nikomu robić pod górę, to są tylko materiały dydaktyczne dla moich widzów. Jeśli chodzi o Passata B pięć, to na pierwszy ogień, zobaczcie, prywatne śruby od przykręcenia maski do zawiasów. No ogólne pasowanie tego samochodu, powiem Wam, że w takim bardziej standardzie kowalskim niż blacharskim. No błotniki przednie, a najbardziej właśnie lewa strona kierowcy, tam gdzie były kombinowane zawiasy od maski. Wszystko na prywatne śruby, prywatne wkręty, prywatne blaszki. Powiem Wam tak, generalnie to jest Passat B pięć, który już ma swoje lata. Nie czepiałbym się tak tych rzeczy, gdyby nie to, że nie był taki tani wcale, bo miał kosztować chyba dwanaście tysięcy bez możliwości negocjacji. No z opisu i z rozmów telefonicznych miał być igłą przywiezioną z Niemiec parę lat temu i na miejscu użytkowany sporadycznie przez starszą osobę. Tutaj na czerwono zaznaczyłem szpachlówkę, która już odchodziła płatami. Na żółto z kolei odkurz lakierniczy, co świadczy, że ten samochód był cały malowany. Niestety wszędzie, wszystkie wnęki zakurzone, zapylone. Trochę nie chce mi się wierzyć, że w Niemczech był tak malowany. Wygląda mi to niestety na polską garażową robotę. No dużo takich prywatnych rozwiązań w tym samochodzie. Widzicie tutaj klapa gasząca na drut od migomatu. No, co bardziej spostrzegawczy, to zauważą też, że jest wszystko tłuste od oleju. No, wskazuje to na podwyższony poziom oleju w dolocie, co nie świadczy dobrze o turbinie. Oczywiście do oględzin ściągnąłem sobie górną osłonę. Na plus mogę powiedzieć, że była wymieniona górna pokrywa, która jest zintegrowana z odmą. Nie jest taka tania, a często właśnie pada w tych samochodach, także to jest na plus. Niestety nie dało się tym samochodem przejechać, ponieważ spadł śnieg, było dziesięć centymetrów śniegu. Co prawda miał zimowe opony, ale w bagażniku. Jakość tych opon możecie sobie też samemu ocenić. Także wskazówka dla Was na przyszłość. Zawsze pytajcie o zimowe opony, jeżeli oglądacie samochód zimą. Kolejne rozczarowanie. Powiem Wam, że ten samochód naprawdę obficie sypał błędami i kasowanie za dużo nie dawało. Co prawda nie generował błędów silnika, ale w silniku ewidentnie był jakiś problem. Mianowicie po odpaleniu ten samochód się nie wkręcał. Bardzo leniwie, do dwóch tysięcy obrotów, a później, później to już naprawdę w żółwim tempie.
Co prawda jak się rozgrzał i pochodził z piętnaście minut, trochę mu się polepszyło, ale to i tak nie powinno w ten sposób wyglądać. Silnik jeden dziewięć T D I, wersja sto trzydzieści koni. Powiem Wam, że z własnego doświadczenia miałem okazję jeździć takimi samochodami przynajmniej kilkadziesiąt razy. No to taki silnik powinien zamiatać asfalt, a miał problem na postoju wkręcić się do dwóch i pół tysiąca obrotów, także no niestety nie miałem czasu już tam tego diagnozować jakoś dokładnie i tam doktoryzować się w parametrach rzeczywistych. No ale dla mnie to jest czerwona flaga już na pewno w tym budżecie. No jest jakiś taki ogólny lincz na tych handlarzy, że oni tam wpychają te samochody tym ludziom biednym. Ale powiem wam, że ja mam gorsze doświadczenia ze zwykłymi Kowalskimi sprzedającymi samochody. Wiecie jak to jest? Bo Kowalski to ma zawsze wytłumaczenie. Proszę pana, dlaczego ten samochód nie ma mocy? A to on powinien mieć więcej mocy? Panie, ja się nie znam. Tam kiedyś duże Fiaty to jeszcze, jeszcze, jeszcze słabiej chodziły. Kowalski to ma zawsze wytłumaczenie. To on się nie zna, on nie wie, to zawsze tak było, to zawsze tak chodziło, on nie widzi różnicy. A co to, nie może zakopcić przy odpaleniu? I tak dalej, i tak dalej. No jak dziś pamiętam, Vectra C, wyciek spod króćca wodnego. Ja się pytam, a płynu pani dolewała? Nie, w życiu. A w bagażniku dwa karnistry na wodę. A się pytam, a te karnistry na wodę? No to tam mąż dla psów na działkę woził wodę. I to taka rozmowa z Kowalskimi. A jak handlarz mnie widzi, to od razu mówi, słuchaj, to, to, to i to, bo jemu szkoda czasu, szkoda życia, szkoda nerwów, on wie, że i tak znajdę. I nie ma. Jeśli chodzi o zawieszenie, to tylko znalazłem tyle, co mogłem się schylić i wsadzić telefon i zrobić nie, kilka zdjęć, bo no niestety bez opon na stację kontroli pojazdów nie mogłem pojechać i obejrzeć tego samochodu od spodu tak, jakbym chciał. No co wam mogę powiedzieć, tutaj zaznaczyłem na czerwono tymi strzałkami. To już jest taka tuleja wypracowana powiedzmy w pięćdziesięciu procentach. Ja osobiście już na takiej tulei bym nie chciał jeździć, bo ten samochód nie będzie się prowadził jak po sznurku. Zaletą tego Passata była ładna podłoga. Zdawało się, że oryginalna, ale niestety z drugiej strony, tam z tamtej strony, gdzie były te różne prywatne śruby, musiało coś być robione, bo jest ślad po takim pędzlu blacharskim. Także jakaś tam ingerencja po stronie kierowcy była. Widzicie właśnie teraz ten ślad. I jakiś tam rzemieślnik po sobie coś tam próbował zakamuflować. I tak na potwierdzenie teorii nieoryginalna szyba drzwi kierowcy. Tak, żeby was już na koniec zniechęcić całkowicie do tego Passata, wyciek z przekładni kierowniczej, taki jak widać. Pytam się klienta, a do wspomagania pan olej dolewał przez te wszystkie lata? I tak ze spuszczoną głową pan powiedział, no coś tam dolewałem. No i taki oglądający klient, kupujący, zwykły Kowalski, mógłby się już na tym wyłożyć. Powiem wam, że na dwa tysiące co najmniej. Bo taka lepsza regeneracja, nie tylko wypiaskowanie i pomalowanie sreberkiem, to będzie z tysiąc złotych. Do tego nowe drążki, nowe końcówki, nowe harmonijki, robocizna, olej, geometria. No jak się w dwóch tysiącach zmieścicie, to naprawdę pogratuluję.
I taka trochę przestroga dla Was. Słuchajcie, ten klient, mój klient, który chciał kupić tego Passata, to już był zdecydowany wysyłać zaliczkę, bo piękny opis, ładne zdjęcia, super się rozmawia przez telefon, super igła z Niemiec, która była przyprowadzona parę lat temu i naprawdę zachowany egzemplarz. Na miejscu okazał się niezły żużel. Ja tak naprawdę to miałem być tam tylko formalnością, miałem tylko pojechać i to wszystko potwierdzić. No i co? I tym razem to też nie był handlarz, który podkoloryzował rzeczywistość na swoją korzyść, tylko zwykły Kowalski, jeszcze w starszym wieku. No dobra, łapcie drugi samochód, Mondeo M K trzy w benzynie. No i słuchajcie, ja zawsze proszę, żeby silnik był zimny, nieodpalany, co najmniej te dwanaście godzin, żeby posłuchać sobie, jak to odpala właśnie na zimno. Ale jak przychodzę na miejsce, to zanim ten samochód pierwszy raz sobie odpalę i on teoretycznie ma być zimny jak lód, to sprawdzam sobie najpierw komputerem wartości rzeczywiste, czy temperatura zewnętrzna pokrywa się z tą, którą pokazuje czujnik w głowicy. No i co? No był mróz, przepływka pokazuje minus siedem, nie wiem, tego mrozu może było minus pięć. Przepływki też czasami potrafią o dwa stopnie przekłamać. A jakimś tam dziwnym trafem w głowicy dziewięć stopni Celsjusza. No to wam powiem, że to od promieni słońca się to nie wzięło. Dlaczego ludzie kłamią i to robią i odpalają te samochody? Nie wiem. Może to jest stresująca dla nich sytuacja, sprzedawanie samochodu. Nie wiem. Ja w takich sytuacjach się na miejscu nie odzywam. Oczywiście mojemu klientowi, który płacił za usługę, powiem o tym, że taka sytuacja była i może być coś na rzeczy i ten samochód na zimno może coś się z nim dziać i takie ryzyko wtedy bierze na siebie klient, gdy kupuje ten samochód. Przy benzynie to jeszcze pół biedy, ale jak kupujecie jakiegoś diesla z dużym przebiegiem i jest taka sytuacja, to możecie sobie jeszcze do tego zakupu profilaktycznie kupić plaka, żeby rano startować ten samochód, bo może być z nim różnie. W ramach ciekawostek powiem Wam, że rekordzista to było trzydzieści osiem stopni Mercedes C L S diesel właśnie. Miał być nieruszany od kilku dni, niedotykany. trzydzieści osiem stopni w głowicy. Wracając do Mondeo, pogryzione, poniszczone kable zapłonowe, słuchajcie, które miały przebicia. To do wymiany na już. Kable kopały po rękach, powiem Wam, że chyba się jakieś gryzonie tym zainteresowały. Ale swoją drogą też nie były wymieniane lata, bo widać, że nie są pierwszej świeżości. Tak samo pan nie wiedział, kiedy były wymieniane świece. Także świece, kable to do wymiany na zaraz. Dodatkowo początek końca pompy wspomagania. Generalnie samochód miał jakieś tam poprawki, powiedzmy takie podwórkowe, tak jak tutaj widzicie, takie podmalowany narożnik, podleczony. Ale zewnętrznie całościowo był w miarę oryginalny, dużo lepszy od tego Passata.
Świeżo wymienione tarcze klocki. Jak się później jeszcze okazało na stacji diagnostycznej, wymieniony na całkowicie nowy zacisk przedni. To na pewno zaleta, tam wymienionych kilka rzeczy takich eksploatacyjnych, to zawsze coś do przodu. Słuchajcie, pojechaliśmy Mondeo na stację kontroli pojazdów, chciałem sobie obejrzeć ten samochód spod spodu. No niestety na jeździe próbnej <laughs> wyszło, że samochód przerywa, wypadają mu zapłony. Pan zapomniał o tym dziwnym trafem. No i tutaj powrót do tego, co wcześniej mówiłem. Kowalski może zapomnieć o wszystkim, a gdyby zawodowiec zapomniał o drobnostce, no to niestety będzie zlinczowany. No ale żeby tutaj nakreślić pełną sytuację mojemu klientowi, pojechaliśmy na tą stację. Słuchajcie, miska suchutka, silnik suchutki, widzicie tutaj wszystko po prostu jak pieprz, no byłem w szoku. Z zalet to uchował się oryginalny katalizator, także to jest też na plus. Jakieś tam luźne osłony termiczne to żadna tragedia, ale to wszystko musiałem mojemu klientowi przekazać. No niestety troszeczkę gorzej wyglądało to korozyjnie od spodu. No już takie grubsze ślady, grubsze naloty. Powiedzmy, że w tych rocznikach jeszcze to jest do przyjęcia w jakimś tam stopniu. No amorki już naprawdę grubo je korozja nadgryzła. Tuleje też już słabsze, że amorki na pewno do wymiany. Przednie łączniki stukały i to czułem w trakcie jazdy, ale to chyba jedyne luzy z przodu. Tylne łączniki też już bardzo brzydkie do wymiany. Korozja tylnych podłużnic, słuchajcie, to już jest na samym tyle przy zderzaku. No ten samochód się tam nie złamie, ale no, gdyby miał jakąś szkodę, wiadomo, ten samochód w tym miejscu jest jakoś tam osłabiony już. Te wszystkie informacje i fotografie przekazałem swojemu klientowi, słuchajcie, to już jest do oceny klienta, czy on chce w to wejść, czy nie. No mówię, duża zaleta tutaj brak wycieku, zobaczcie, uszczelniacz półosi ze skrzyni, no. Tak jakby, tak jakby ta skrzynia chodziła na sucho. No i oryginalny katalizator. Jak skończyła się historia z Mondeo, tego nie wiem, czy został kupiony. Ja powiedziałem, że na pewno nie kupiłbym tego samochodu z tym wypadaniem zapłonu, bo mogą być to różne rzeczy, mogą to być właśnie kable, świece, czyli takie podstawy, a może się okazać, że na przykład jemu brakuje kompresji i co wtedy? Także wiem, że tam były jakieś negocjacje z, z tymi naprawami. Ja sugerowałem, żeby nie ryzykować i zostawić naprawę po stronie sprzedającego i ewentualnie wynegocjować kilka groszy właśnie na wymianę amorków, łączników, jakieś tam naprawę tych osłon termicznych. Poza tym samochód nie był zły. Drodzy widzowie, jeśli podoba Wam się robota, którą wykonuję i jednocześnie wzbudza to Wasze zaufanie, możecie mnie wesprzeć, dodając pięć gwiazdek w profilu mojej firmy. To pozwala docierać mi do nowych klientów, rozwijać firmę, pokazywać Wam kolejne ciekawe tematy. Także pozdrawiam Was i do następnego.